Nie ma tygodnia, aby nasi sportowcy nie startowali zarówno w Biłgoraju, jak i na wyjeździe. Dziś mówić będziemy o siatkarkach, koszykarzach i szachistach. Przekażemy też informacje dotyczące m.in. piłki nożnej. Karolina Skakuj, witam Państwa i zapraszam na magazyn sportowy. Zaczynamy od wiadomości dobrej, ale nie do końca. Co prawda siatkarki szóstki na wyjeździe wygrały ostatnie spotkanie w rundzie pierwszej 3-1, ale drużyna z Łańcuta pokonała swoje przeciwniczki 3-0 i pozostaje tym samym na pierwszym miejscu w tabeli rozgrywek. Szóstka zajmuje miejsce drugie.
W Krzeszowicach niespodzianki nie było. Szóstka zgodnie z planem pokonała maraton. Wygrana nie zadowoliła jednak trenera Pawła Wrzeszcza, ponieważ przegrany każdy set to strata małych punktów, które w efekcie mogą zdecydować o miejscu w tabeli rozgrywek. Tak też było po wygranym ostatnim meczu rundy pierwszej 3-1. Tym bardziej, że wygrana 3-0 była w zasięgu naszych siatkarek. Pierwszy set zakończył się wynikiem 25-16. Wynik mówi sam za siebie, zdecydowanie lepsze okazały się Biłgorajanki. W drugim walka stała się wyrównana, co prawda chwilami prowadziły nasze siatkarki, ale nie na tyle, aby spokojnie doprowadzić do wygranej. W końcówce chwilową dekoncentrację szóstki wykorzystały gospodynie i wygrały 27-25. W pozostałych setach zdecydowanie lepsze okazały się nasze siatkarki, nie było żadnych złudzeń co do końcowego wyniku. Wygrały do 18 i 17. To kolejna, piąta już wygrana szóstki. Szkoda tylko, że zarówno w przedostatnim spotkaniu rozegranym w Biłgoraju, jak i w Krzeszowicach straciły po jednym secie, co w efekcie dało im drugie miejsce w tabeli rozgrywek po pierwszej rundzie. W drugiej trzeba będzie zagrać na tyle dobrze, aby uniknąć tych błędów, które zostały popełnione w pierwszej. Ciekawie zapowiada się spotkanie z Łańcutem, największym rywalem szóstki. Nasze siatkarki zagrają w rewanżowym meczu w Biłgoraju. Przypominamy, że runda druga rozpocznie się 13 grudnia. Życzymy szóstce realizacji planów i znalezienia się w przyszłym roku w pierwszej lidze. Nie będzie to łatwe, ale na pewno jest możliwe.
Koszykarze, którzy kilka lat temu grali w baskecie w trzeciej lidze, nie pozwalają o sobie zapomnieć. Niektórzy z nich zgłosili się do Biłgorajskiej Ligi Koszykówki, aby udowodnić, że nadal są w dobrej formie. Dzięki klubowi RWKS Sparta, który zorganizował ligę, możemy zobaczyć ich, jak walczą na parkiecie.
W medycznym studium zawodowym, gdzie odbywają się rozgrywki, zastaliśmy grające drużyny Spartę i Slam Drinkers. Spotkanie zakończyło się wynikiem 52-26 dla Sparty. W tym meczu Slam Drinkers grał w osłabionym składzie. Zabrakło Łukasza Krawca, znanego dobrego koszykarza, który był nieobecny z powodu kontuzji. W drużynie Sparty najlepiej radził sobie Adam Krupczak, który zdobył 16 punktów. Pamiętamy go, jak w trzeciej lidze zdobywał punkty dla basketu. Był jednym z lepiej grających koszykarzy. Mimo upływu czasu nadal jest wyróżniającym się zawodnikiem. Marcin Łukaszczyk też pozostał w pamięci kibiców jako dobry koszykarz basketu. Obecnie szkoli młodych adeptów tej dyscypliny. W tym spotkaniu zdobył 11 punktów. Nie sposób zapomnieć Łukasza Nortona. On również grał w baskecie drużynie trzeciej ligi. Jako zawodnik w dużej mierze przyczyniał się do wygrywania spotkań przez zespół basketu. Wymienieni koszykarze i wielu innych z powodzeniem mogłoby jeszcze nadal grać w trzeciej lidze, ale nie grają, bo ligi nie ma. Spotykają się i grają w Biłgorajskiej Lidze Amatorów, w której walczy 5 drużyn. Na dzień dzisiejszy prowadzi Sparta przed Slam Drinkers. Trzecie miejsce zajmuje Bad Panthers. Jeszcze raz informujemy, że ligę zorganizował rekreacyjno-wypoczynkowy klub sportowy Sparta z panem Adamem Osuchem na czele. Mecze rozgrywane są w Medyku we wtorki o godzinie 20. Kto wygra ligę, kto zostanie najlepszym koszykarzem, powiemy po zakończeniu rozgrywek.
Powracamy jeszcze do siatkówki. W dniach 22-23 listopada w Biłgoraju odbył się trzeci turniej o Mistrzostwa Województwa Młodziczek, w którym wzięło udział aż 19 drużyn. Biłgorajanki zajęły miejsce szóste.
Ze względu na bardzo dużą ilość uczestniczek mecze rozgrywane były w kilku salach gimnastycznych i na 4 boiskach w hali sportowej. Drużyny podzielone zostały na 5 grup eliminacyjnych. Siatkarki szóstki, jak się później okazało, trafiły do najsilniejszej grupy. Już w eliminacjach przegrały dwa spotkania z Tomasowią i Świdnikiem, wygrały z drużyną Międzyrzeckiej Trójki. W meczu o piąte miejsce ponownie trafiły na ten sam zespół, ale tym razem przegrały 0-2. Ostatecznie zajęły szóste miejsce, które jest ich najlepszym osiągnięciem w dotychczasowych trzech turniejach. Pierwsze miejsce zajęły siatkarki Tomasovii, drugie drużyna ze Świdnika, a trzecie szóstka Biała Podlaska. Najlepszą zawodniczką w naszym zespole uznana została Dominika Gąsior. Trenerem młodziczek jest Zbigniew Różański, a organizatorem turnieju był Biłgorajski Klub Sportowy Szóstka.
11. turniej szachowy o Puchar Burmistrza Miasta dla uczczenia pamięci 90. rocznicy odzyskania niepodległości w połączeniu z memoriałem Stefana Knapa zorganizowany został 30 listopada. W turnieju wziął udział ponad 60 szachistów.
Organizatorem tej corocznej imprezy był Urząd Miasta Biłgoraj i Biłgorajskie Centrum Kultury w osobie Albina Jaworskiego, miłośnika szachów, uczestnika turnieju.
Turniej uważam mimo wszystko, że frekwencja jest mniejsza jak w ubiegłych latach.
Jest powód pewien. Jest to taka sytuacja, że z Lublina nie dojechało sporo zawodników, ponieważ jest zebranie Polskiego Związku Szachowego. No i wiadomo, że jeżeli seniorzy tam są, no to i młodzież nie ma z kim przyjechać po prostu. No, nie ma już od, jakiś, ja wiem, roku, dwóch zza wschodniej granicy przedstawicieli trochę. No, myśmy robili tu wszystko z panem sekretarzem, żeby jednak ściągnąć, ale jednak i przez internet, i SMS-ami, i jakoś no, nie udało się.
Do Biłgoraja przyjechali szachiści z lubelskich i podkarpackich miejscowości. Nie brakowało naszych zawodników z MDK-u i BCK, 26. Licznie uczestniczyła młodzież i dzieci, więcej jak połowa. Rywalizowali oni w trzech kategoriach wiekowych.
Mi się dobrze gra i przyjechaliśmy z Tomaszowa.
Mnie najpierw tata uczył, a potem się zapisałem na zajęcia na sekcję szachową do Domu Kultury w Biłgoraju.
Pierwsze rundy nie wskazywały na niespodzianki, wygrywali faworyci, poza jednym przypadkiem. Po szóstej rundzie, a było ich 9, aż trzech naszych zawodników znalazło się w pierwszej dziesiątce. Niestety, końcówka należała do przyjezdnych. I tak, pierwsze miejsce zajął Paweł Dziubiński z Lublina, trzy dalsze miejsca zawodnicy z Tomaszowa. Najlepszy zawodnik Biłgoraja to Dawid Dzido, który zajął miejsce dziewiąte, dziesiąte miejsce Albin Jaworski, a 16. Jerzy Strzałka. Wszyscy reprezentowali Biłgorajskie Centrum Kultury. Nie wszyscy zawodnicy liczą na wygraną. Turnieje szachowe skupiają ludzi o podobnych zainteresowaniach. Zawodnicy podczas gry mogą sprawdzić swoje umiejętności oraz poznać innych pasjonatów.
Do przyjazdu tutaj do Biłgoraja skłoniło mnie przede wszystkim to, że jeszcze tu nie grałem, gram pierwszy raz. Mimo że zawodnicy Orła Rudnik tutaj od lat przyjeżdżali na turnieje. Dlaczego pierwszy raz? Po prostu dojazd jest taki, a nie inny i jest niemożliwe dojechanie na turniej normalnie autobusami czy pociągiem. No, szachy to tradycyjnie w rodzinie, to był taki sport trochę rodzinno-świetlicowy. Po zdobyciu kiedyś mistrzostwa powiatu juniorów zacząłem grać w sekcji. Gram już prawie 40 lat, także sprawia mi to taką samą frajdę jak na początku gry, gdzie no jednak więcej się emocjami gra jak... No dzisiaj bardzo dobrze i tu jest o tyle turniej ciekawy, że nie ma faworytów, faworyci przegrywają i to jest fajne, że nie ma jednego zdecydowanego lidera na razie i tak turniej powinien być.
Wśród najlepszych w kategorii dzieci i młodzieży nie znaleźli się Biłgorajanie. Poszczególne kategorie wygrali. Do 10 lat Małgosia Rębnik i Bartek Kurzęba, oboje z Tomaszowa. Do 14 lat Kasia Marczak z Biszczy i Rafał Sikora z Tomaszowa. Do 18 lat Teresa Stępień z Nowej Sarzyny. W ogólnej klasyfikacji zajęła miejsce 11 i Tomasz Żądło z Tomaszowa. W ogólnej klasyfikacji był czwarty. Jak zawsze na najlepszych czekały nagrody pieniężne, rzeczowe, dyplomy i puchary. Sędzią zawodów był pan Artur Kimak. Do studia zaprosiliśmy pana Artura Kimaka, nauczyciela gimnazjum w Aleksandrowie, w Młodzieżowym Domu Kultury oraz w Gminnym Ośrodku Kultury w Biszczy. Rozmawiać będziemy o szachach. Przed chwilą oglądaliśmy turniej szachowy, w którym brały udział osoby w różnym wieku. Nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie grały dzieci z dorosłymi. Dlaczego tak było?
Tak, szachy są tą dyscypliną sportu, w którym może zaistnieć taka sytuacja, że różnica w wieku kalendarzowym graczy wynosi nawet i 50 i więcej lat. Nie ma w tym nic dziwnego, jest to gra bezpieczna, jest to gra intelektu, jest to konglomerat matematyki, sztuki i sportu. I dlatego młodzież czy dziecko nawet w wieku 6 lat nie jest na straconej pozycji, grając z dużo, dużo bardziej doświadczonym graczem.
Jest pan sędzią szachowym. Co decyduje o ustawieniu pierwszych par w takich rozgrywkach?
No tutaj jest troszeczkę bardziej skomplikowana kwestia. Właśnie te turnieje szachowe charakteryzują się tym, że żaden z zawodników nie odpada, tak jak to jest w innych sportach rozgrywanych systemem rosyjskim czy pucharowym. Tutaj w systemie szwajcarskim od pierwszej do ostatniej rundy uczestniczą w turnieju wszyscy zawodnicy i w poszczególnych rundach kojarzeni są zawodnicy w obrębie grup punktowych z taką samą liczbą punktów jak przeciwnik. Czyli najlepsi grają z najlepszymi, no ci, którzy mają najmniej punktów, grają właśnie z tymi, którzy również mają mało punktów. No i w wypadku równej liczby punktów o kolejności końcowej decydują punktacje pomocnicze, średni buchholz, pełny buchholz i tak dalej. To już takie bardziej zawiłości regulaminowe, ale jest to bardzo ciekawe. Pozwala właśnie łączyć różne kategorie wiekowe w jednym turnieju Open i nawet kilkuset graczy czasem startuje jednocześnie, dobrze czując się, bawiąc się przy szachownicy.
Uprawiając sport, każdy do czegoś dąży, do osiągnięcia jakichś sukcesów. W jaki sposób wyłania się mistrza kraju, mistrza województwa?
No tutaj są, odnośnie tego kwalifikacji, systemy rozgrywek, to wiadomo, jak w każdym sporcie są turnieje lokalne, następnie turnieje już wojewódzkie i tak dalej. No tutaj jest jeszcze Są tak zwane kategorie szachowe, począwszy od gracza bez kategorii, aż na arcymistrzu międzynarodowym kończąc. No i te wszystkie turnieje, wszystkie te dane świadczą zawsze o tym, że ustala się tą najlepszą grupę. No i finały Mistrzostw Polski no, w ubiegłym roku rozgrywane były tutaj w naszym województwie w Lublinie i zgromadziły właśnie tych najlepszych 14 graczy Polski. No, ciekawostką jest fakt, że zarówno mistrzynią Polski, jak i mistrzem Polski jest właśnie małżeństwo Soćko. To jest pierwszy raz w historii.
Najczęściej dzieci uczą się gry w szachy od swoich dziadków, ojców. Czy jest możliwe, żeby nauczyć się gry, powiedzmy, z książki?
No w obecnej dobie jest to możliwe, jest możliwe korzystanie z urządzeń elektronicznych, można nauczyć się gry z pomocą komputera, w internecie są różnego rodzaju pomoce. No, ale jednak nic nie zastąpi tej gry praktycznej, gdzie mamy przeciwnika, jak to mówię, żywego przeciwnika, z którym możemy toczyć bój przy szachownicy, i dopiero tutaj się wyłania ta prawdziwa wola walki i największa radość, tak mi się wydaje.
A pana kto nauczył grać?
No mnie nauczył grać mój tato. No, był wówczas graczem tutaj, jednym z biłgorajskich graczy takich bardziej aktywnych. Także nauczyłem się jako grać od taty w wieku lat 7, no ale nie bardzo miałem tutaj nieduże sukcesy. Miałem, no później troszeczkę tak już szło lepiej. Pamiętam, że z pierwszego turnieju to wróciłem ze łzami w oczach, przegrałem wszystkie partie, a później już było dużo lepiej. Tam graliśmy już na igrzyskach tych wojewódzkich, nawet na Mistrzostwach Polski. No, także taki to jest sport właśnie.
Jest pan nauczycielem matematyki. Czy faktycznie gra w szachy pomaga w nauce matematyki?
To znaczy w tej chwili uczę wychowania fizycznego, no mam kwalifikacje do nauczania matematyki, ale jeszcze raz zaznaczę, że szachy jest to kwintesencja matematyki, sportu i sztuki. I szachy dają bardzo ważną rzecz każdemu. Uczą myślenia, uczą obiektywizmu. Sprawiają, że naprawdę czujemy się bardziej, każdy jest bardziej wartościowo myśli o siebie, bardziej z większą wiarą podchodzi do gry.
Na turnieju widzieliśmy dużą grupę dzieci.
W jakim wieku można rozpocząć zmagania właśnie szachowe?
Tak z mojego doświadczenia i obserwacji wynika, że w wieku 6 lat można już się uczyć grać w szachy. No jest to jeszcze takie bardziej zabawowe formy, takie to przyjmuję, ale już sześciolatkowie, nawet poniżej 6 lat, zdarzają się przypadki, że już szczególnie chłopcy potrafią nieźle grać w szachy. No rozgrywane są nawet Mistrzostwa Polski przedszkolaków, także to jest ciekawa sytuacja.
A czy duże jest zainteresowanie w szkole szachami? Bo jest tyle dyscyplin sportu, dużo bardziej takich wymagających.
To znaczy tutaj powiem i tak, i nie, bo trudno zachęcić tak kogoś, żeby związał się z szachami na stałe, żeby grał naprawdę systematycznie. Jest to gra trudna, wymaga dużo, dużo pracy, dużo takiego zaangażowania, dużo nauki. No wiadomo, młodzież teraz ma dużo, dużo różnych możliwości, różnych zainteresowań, także różnych sposobów spędzania czasu wolnego, także no to jest sprawa trudna, żeby kogoś zainteresować na dłużej, aczkolwiek bardzo optymistyczne jest to, że na przestrzeni 6 lat, od roku 2002 w Mistrzostwach Powiatu tych młodzieżowych, które tutaj organizujemy w Aleksandrowie, przewinęło się 449 różnych graczy, także no, to cieszy i jest jakimś tam prognostykiem na przyszłość, że w tą młodzież szachową trzeba wierzyć i być może wyłonią się z nich jacyś gracze wybitni. Na bardzo dobrej drodze jest tutaj Dawid Dzido, który być może zostanie nawet arcymistrzem.
To jest doświadczenie, pan może...
To jest w tej chwili gracz 18-letni.
Aha, to jest doświadczenie, czy gra w szachy może też właśnie dostarczać jakiejś porcji adrenaliny?
No oczywiście, to jest cały czas wybory decyzyjne, to jest walka.
Tak?
Tutaj nie ma jakiejś subiektywnej oceny sędziego. Tutaj trzeba pokonać zawodnika na szachownicy, także czasem w przeciągu, no, w niedoczasie, czyli tak to jest, kiedy mamy bardzo mało czasu, już zostało nam do namysłu. I jest to naprawdę, jeśli chodzi o emocje, jest to jeden z najbardziej emocjonujących chyba sportów takich. Chociaż nie przez wszystkich szachy są klasyfikowane jako sport, bo nie ma tego czynnika decydującego ruchu, no ale podobnie jak brydż sportowy oficjalnie funkcjonuje jako sport.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Naszym gościem był pan Artur Kimak.
Dziękuję również.
Informacje zaczynamy od piłki nożnej. 22 listopada na Węgrzech w Miszkolcu odbył się międzynarodowy turniej halowy piłki nożnej Oldboyów, w którym wzięły udział drużyny. Dwie z Węgier i po jednej z Czech, Słowacji i Polski. Polskę reprezentowali Biłgorajanie w składzie: Marek Grabowski, bramkarz, Dariusz Skubisz, kapitan drużyny oraz Krzysztof Kozyra, Ryszard Blacha, Artur Kowal, Dariusz Selech, Zbigniew Sadoń i Marek Zwolak, pełniący jednocześnie funkcję kierownika drużyny. W meczu finałowym zagrali odboje z Węgier i Biłgoraja. Wygrali Biłgorajanie 3-1, zajmując tym samym pierwsze miejsce w turnieju. Na szczególne wyróżnienie zasługuje nasz bramkarz Marek Grabowski, który obronił wszystkie bramki poza jedną w finale. Obronił też rzut karny. Najwięcej punktów dla naszego zespołu zdobył Dariusz Skubisz. Podobny turniej międzynarodowy odbędzie się w Biłgoraju w lutym 2009. Informację o turnieju nasza redakcja otrzymała od pana Ryszarda Blachy, któremu serdecznie dziękujemy. Drugą rundę rozgrywek siatkarki szóstki rozpoczną 13 grudnia, a nie 6 jak planowano wcześniej. Mecz szóstego został przeniesiony na późniejszy termin. Informujemy również, że rozpoczęła się Biłgorajska Liga Siatkówki Mężczyzn, w której bierze udział 15 drużyn. Zbliża się Dzień Mikołaja. Z tej okazji 4 grudnia na krytej pływalni Klub Sportowy RWKS Sparta organizuje dla dzieci zawody pływackie. O 12 startować będą pierwszoklasiści, a o 15 dzieci starsze. 6 grudnia w Miejskim Zespole Szkół odbędzie się mikołajkowy turniej osób niepełnosprawnych. Początek godzina 9. I to już wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny magazyn sportowy już za tydzień.